Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam w kolejnym OK, czyli krótkiej katechezie o Kościele. I dziś dalsza część podziału terytorialnego Kościoła, czyli podział na dekanaty i na, na parafie. Trudno było znaleźć mi mapę taką w dobrej rozdzielczości, która by ukazała dobrze ten podział administracyjny, dlatego jest to, co jest. I czym jest ten dekanat? Otóż dekanat jest tym podziałem terytorialnym diecezji, który skupia pewien okręg parafii. Dekanat od deko, czyli dziesięć, więc powinno być dziesięć tych parafii w dekanacie, ale no nie zawsze tak się dzieje. Weźmy sobie dla przykładu tu lepiej zrobioną mapę, e, którą znalazłem z diecezji koszalińsko-kołobrzeskiej. E, tutaj widzimy te dekanaty i zobaczmy przykładowo dekanat Świdwin. E, no i widzimy, że on obejmuje kilka e, parafii. Tak to wygląda dla przykładu. Jeśli chodzi o diecezję szczecińsko-kamieńską, tych dekanatów jest trzydzieści sześć. No i zobaczmy sobie dekanat, w którym aktualnie posługuję, czyli dekanat Stargard Wschód. I tu mamy parafie takie jak Gogolewo, Krąpiel, Pęzino, Stara Dąbrowa i trzy parafie w Stargardzie. Parafia Świętego Józefa, Najświętszej Maryi Panny Królowej Świata i parafia Chrystusa Króla Wszechświata. W przypadku parafii w miejskich ten podział na parafie w dekanacie obejmuje ulice. Z kolei w przypadku deka-, no, parafii w jakichś mniejszych miejscowościach, no to są tereny, tereny no, rozszerzone o, o, o całość, prawda, tej parafii, czyli, czyli wioski. Na czele dekanatu stoi dziekan albo wikariusz rejonowy, tak podaje nam kodeks prawa kanonicznego. On ma swojego zastępcę i taki dziekan jest wybierany na jakiś czas, na kadencję. No i możemy powiedzieć, że dekanat to taki powiat, odnosząc do do tego podziału terytorialnego w Polsce, ale no w granice nie odpowiadają oczywiście powiatom w Polsce. No i najbardziej podstawowy, główny podział, jeśli chodzi o właśnie Kościół rzymskokatolicki, to parafia, czyli gmina. To słowo chyba dwukrotnie występuje nawet w Biblii, w listach świętego Pawła. No i obejmuje jakieś konkretne terytorium, czyli ulice albo jakieś, jakieś właśnie wioski. Na czele parafii stoi oczywiście proboszcz. No i proboszcz ma władzę w kościele, w przeciwieństwie do dziekana dekanatu, który tej władzy w zasadzie nie ma. Jakiś dziekan może by teraz no, miał pretensje do mnie, ale no, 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 no nie ma dziekan żadnej władzy w kościele, w przeciwieństwie do proboszcza, no jak troska nad księgami parafialnymi, sprawowanie sakramentów, wydawanie dyspens i tak dalej, ale nie chcę jakoś szczegółowo tego wszystkiego rozwijać. No i proboszcz ma do swojej dyspozycji swoich współpracowników, chyba że to jest parafia jednoosobowa, ale tak jak tu u nas w Chrystusie Królu jest urząd wikariusza, czyli ja, wikariusz, czyli zastępca, jest ksiądz rezydent, jest także pomoc duszpasterska. No ale wszyscy, prawda, pracujemy dla dobra parafii, no ale no tak jakoś to się, to się nazywa. Może być też kapelan w, przy parafii, wtedy on jest odpowiedzialny za posługę, czy to na lotnisku, czy w zakładzie karnym, albo, albo w szpitalu. Ale właśnie ten podstawowy urząd to jest właśnie proboszcz. No i trzeba zwrócić uwagę na nazwę, bo często mówimy Kościół tam świętego Jana. No nie. Parafia świętego Jana to po pierwsze, bo to obejmuje terytorium i zwróćmy uwagę na pełną nazwę parafii, czyli parafia rzymskokatolicka pod wezwaniem Chrystusa Króla Wszechświata, świętego Michała Archanioła, świętego Jana Chrzciciela, yy, prawda? Ale no to parafia rzymskokatolicka, bo może być parafia polskokatolicka, może być grekokatolicka, prawda? Więc yy, ta pełna oficjalna nazwa to yy, parafia rzymskokatolicka pod wezwaniem no takim i takim. Może też być taki przypadek jak właśnie w Stargardzie, że mamy parafię pod innym wezwaniem i kościół też jest pod innym wezwaniem. Wtedy nazwą jest nazwa właśnie parafii, a nie kościoła. No i tak jest w Stargardzie, gdzie mamy parafię pod wezwaniem świętego Józefa, a kościół jest świętego Jana Chrzciciela. No i może być tak, że jest tylko jeden kościół parafialny, który ma chrzcielnicę, a mogą być tak zwane kościoły filialne czy kaplice, gdzie właśnie kapłani w niedzielę czy w tygodniu też odprawiają msze święte, ale tym głównym kościołem jest kościół parafialny. Krótko tak na temat tego podziału terytorialnego Kościoła w Polsce. Bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie. Szczęść Boże!